Vlad i Niki.
Chłopaki, czas na lunch. Smacznego!
Mamo, nie chcę jeść, chcę się bawić.
Chcę się bawić.
Zabawki będą po lunchu. Mam pomysł.
Co?
To czas na lunch.
Wow!
Czas na lunch.
Okej.
Okej.
Skończyłem.
Tak! Hej, mamo!
Hej, mamo!
Czas na pracę domową.
O?
O!
Ty to zrobiłeś?
Tak!
O!
Strzelaj, Vlad.
Aha!
O, o! Mamo! Mamo!
Jesteś gotowy, Vlad?
O, o!
Tak!
Tak!
O! Potrzebuję pomocy. Mamo, pomocy!
Pomogę ci, Niki!
Pomocy!
Och, Niki, pomogę ci. Och. O! Okej, gotowe. Jesteś gotowy, Niki?
Mhm.
Mamo!
Pomogę ci, Vlad.
Tak! Żaden problem.
Dziękujemy, mamo!
Nie zapomnijcie odrobić pracy domowej.
Okej!
Zatem do dzieła. Och, moje chłopaki.